Cześć! Postanowiłam dograć dla Was te wszystkie przepisy, o których nie zdążyłam powiedzieć i ponownie nagrać to, o czym już przed chwilą mówiłam w Dzień Dobry TVN, czyli zaczynamy od peelingu. Bazą peelingu będzie zmielone siemię lniane. Siemię lniane powinno być no, zmielone albo w młynku do kawy, albo na przykład w Thermomixie. Do siemienia lnianego je sypiemy do miseczki, około 4 łyżek. Do tego dodajemy taką samą ilość cukru. To jest cukier trzcinowy. Wy możecie użyć każdego dowolnego cukru. Chodzi o to, że kryształki cukru mają taką dosyć ostrą drobinkę, dzięki czemu łatwiej jest wykonać peeling, ponieważ te drobinki, ocierając się o skórę, będą usuwały zrogowaciały naskórek. I teraz, żeby stworzyć taką olejową bazę, która będzie nawilżała skórę, musimy dodać odrobinę oliwy z oliwek, bądź oleju kokosowego, albo oleju awokado, albo z pestek malin. Tak naprawdę każdy nasz ulubiony olej będzie wskazany. Tutaj nie mamy żadnych ciepłych składników, więc tak naprawdę nawet olej arganowy będzie wskazany. Do tego dolewamy oliwy i czekamy, aż stworzy się taka jednolita masa. Oczywiście, że faza tłuszczowa zawsze będzie się oddzielała od tej stałej. Ale też oliwa tutaj jest dobrym rozwiązaniem, no i albo te wszystkie oleje, ponieważ one mają działanie nawilżająco-odżywcze. Taki peeling, jego struktura powinna wyglądać w ten sposób. Po przetarciu skóry ona powinna być taka ładnie nawilżona. To, co jest bardzo ważne, po spilingowaniu skóry, czy to są dłonie, czy całe ciało, tym peelingiem raczej nie polecałabym twarzy traktować. Natomiast po każdym spilingowaniu ciała powinniśmy spłukać ten cały preparat pod letnią wodą. Kolejnym preparatem, którego bazą będzie znów zmielone siemię lniane, to będzie wcierka do włosów, czyli znowu bazą jest siemię lniane. I teraz nie tworzymy już takiej mikstury jak przy peelingu. Chodzi o to, żeby ona była taka lekko tępa, ale żeby nie spływała nam z głowy i z włosów, więc możemy dodać do niej albo oliwę, albo ulubiony olej. Ja dodaję olej awokado. No i teraz składniki powinny wyglądać na oko. O, i to jest taka konsystencja, jaką powinna mieć ta wcierka. Nazywam ją wcierką, ponieważ ona stymuluje włosy do wzrostu, nawilża skórę głowy, więc też przeciwdziała powstawaniu łupieżu, ale ją możemy położyć na całą długość włosów.
Ona z kolei wygląda tak, jest taka bardzo mięciutka. Bardzo ważne jest, aby kosmetyki do włosów, typu właśnie to, albo to, o czym za chwilę powiem, żebyśmy to trzymali około pół godziny. Ja to robię tak, że nakładam sobie na włosy i na głowę te mikstury, zakładam torebkę foliową, zawiązuję ręcznikiem i przez pół godziny chodzę z tym po prostu po domu. I teraz tak, kolejne, to ja to kocham. To jest po prostu zwykłe zaparzone siemię lniane, zalane gorącą wodą i odstawione na około pół godziny po to, żeby właśnie taka kleista konsystencja powstała. I tym preparatem po prostu traktujemy włosy. Wcieramy po umyciu, czyli najpierw myjemy w głowę, spłukujemy. Możemy użyć odżywki do włosów, ale nie jest to jakoś mocno wskazane. Spłukujemy i nakładamy na mokre włosy tą maskę. Znowu zakładamy torebkę foliową, ręcznik, pół godziny, spłukujemy, nie ma potrzeby już ponownego mycia głowy. No i włosy powinny być bardziej nawilżone, końcówki nie będą aż tak bardzo widoczne, że są rozdwojone. Kolejnym preparatem, który chciałabym pokazać, będzie maska, którą teraz w czasie pandemii możemy wykorzystywać szczególnie na dłonie, ale jest to maska, którą stosujemy na całe ciało, czyli twarz, szyja, dekolt. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie w całe ciało wetrzeć te składniki. I to będzie maska, która będzie wyglądała w ten sposób. Mamy tutaj jogurt, może to być jogurt naturalny, ja takiego użyłam, ponieważ on jest bardziej gęsty. I dodałam do niego siemię lniane, żeby powstała mniej więcej taka konsystencja. To jest bardzo trudne, żeby utrzymać na skórze, ponieważ będzie ściekało trochę. Ustalmy, że to jest nasza twarz. No i zaczyna już spływać. Żeby tego uniknąć, możemy po prostu cieńszą warstwą rozsmarować to sobie na skórze i przykleić chusteczkę higieniczną. Przymierzymy to do skóry i będzie się lepiej trzymało, nie spadnie, nic się z tym nie wydarzy. Po upływie 20 minut zdejmujemy chusteczkę, spłukujemy letnią wodą i mamy ładną, nawilżoną skórę. To, co jest bardzo ważne, to ten śluz siemienia lnianego, on ma bardzo silne właściwości kojące. On tak ładnie łagodzi powstające te zaczerwienienia i przesuszenia, że myślę, że powinniśmy co drugi dzień mniej więcej stosować teraz w czasie intensywnej dezynfekcji dłoni. Kolejna maska, którą bardzo lubię, to jest maska, która ma działanie regenerujące. Ona byłaby wskazana dla pań, które mają problem z przesuszającą się skórą, być może w okresie menopauzy, ponieważ wtedy gruczoły łojowe nie pracują już tak intensywnie jak wcześniej. Jest to maska, która powstaje na bazie siemienia lnianego, które jest, to są nasiona, one są zalane po prostu zimną wodą. Zalewamy to w taki sposób, żeby znowu zrobił się taki lekki klej, ale żeby się nie ciągnął żaden glutek. Takie siemię lniane dodajemy Do łyżki miodu lipowego. Lipa też ma takie właściwości, które będą działały odżywiająco i kojąco na naszą skórę, czyli do miodu wrzucamy około łyżeczki siemienia lnianego. Ja te przepisy później podam pod postem. Musimy to wszystko dokładnie wymieszać. Dzięki temu, że to tutaj jest miód, maska będzie się lepiej trzymała skóry, ale z takich bardzo ważnych wskazówek to mogę dodać, a i tutaj jeszcze możemy dodać olej. Może to być oliwa z oliwek, może być olej z awokado, a może być olej z nasion malin tłoczony na zimno. Bardzo go lubię, ja go też stosuję na przykład, żeby odżywić sobie brwi i rzęsy. I dodajemy ten składnik na oko, około łyżeczki. Mieszamy. I to już jest maska, którą naprawdę ciężko jest utrzymać na skórze, więc możemy podjąć próbę, tylko to, co jest bardzo ważne, tą maskę nakładamy dłońmi, nie pędzelkiem, ponieważ pędzelek nam się poklei, to się przyklei do pędzelka i będzie tylko problem. Żeby sobie ułatwić zadanie, zwilżmy delikatnie dłonie, żeby łatwiej było przyklejać do skóry to, ponieważ to się będzie przyklejało do naszej twarzy, gdy będzie sucha, a nie do naszych dłoni, które będą wilgotne. Ale z takich moich wskazówek uważam, że warto jest przemyśleć opcję, aby sobie wyciąć albo z jakiejś bawełny, albo z fizeliny, albo po prostu z chusteczki higienicznej bądź ręcznika papierowego maskę. Ja ją wycięłam z fizeliny. Przykładamy do twarzy, sprawdzamy, czy oczy są na swoim miejscu, nos i usta. Z takich wskazówek, to co jest bardzo fajne, to to, żeby sobie powycinać takie zakładki, żeby ona lepiej przylegała tutaj do linii żuchwy. I tą płachtę wkładamy na chwilę do naszej maseczki, tak żeby ją ładnie nasączyć tymi składnikami aktywnymi. Trochę tutaj brudku narobiłam. Dobra. Już. Odciskamy, żeby nam nie spływało po brodzie, na ubranie. Oczywiście, że nasiona będą nam spadały z twarzy, ale to nie ma się co przejmować zbytnio. I taki płat mamy już gotowy. Tu, gdzie więcej nasion nam się przykleiło, raczej proponowałabym od strony twarzy sobie przyłożyć, ponieważ one będą dalej puszczały ten śluz.
Mniej więcej tak to powinno wyglądać. I maskę tak samo jak pozostałe preparaty około 15, 20, nawet do 30 minut możemy trzymać, ponieważ one bardzo ładnie nawilżają. No i z ostatniego preparatu, który bardzo lubię teraz w czasie, kiedy naprawdę te dłonie cierpią moje bardzo, to jest kąpiel. Tutaj mamy po prostu wrzucone siemię lniane, nasiona, zalane wrzątkiem i jeszcze gotowane około 10 minut pod przykryciem. Ważne jest, żebyście cały czas mieszali w garnku to siemię lniane, ponieważ ono lubi przywierać. No i gdy mamy taką konsystencję, to jest to samo, co wcieraliśmy we włosy. Tylko że tutaj są nasiona, no we włosach dobrze byłoby to przecedzić, żeby później nie mieć problemu ze spłukiwaniem. I w taką kąpiel po prostu zanurzamy dłoń. Pilnujemy, żeby ona była cały czas zwilżona tym preparatem, ponieważ w momencie, kiedy siemię lniane zacznie wysychać, ono zacznie ściągać nam skórę. Teraz ma działanie pielęgnacyjne. Ważne jest, żeby ten napar nie był zbyt gorący, ale też żeby nie był zimny, ponieważ ciepło rozszerza naczynia krwionośne i wspomaga wchłanianie tych wszystkich składników aktywnych, które są zawarte w okładzie. No i chyba już więcej rzeczy nie pamiętam. Za żadną nie żałuję. Bardzo dziękuję za poświęcenie mi czasu. No i mam nadzieję, że częściej będziemy się spotykać, że ja znajdę czas, chęci i łysy również do tego, żeby nagrywać dla Was troszeczkę więcej, bo ja to całkiem lubię, tylko nie wiem czemu jakoś się nie zbieram. Dziękuję.